Jak dodać automatycznie generujący się teren? A więc pierwsze co, przechodzimy do workspace'a, zaznaczamy spawn i base plate, klikamy delete, czyli usuwamy. Do server script service dodajemy script. Definiujemy seed, który jest, jak widzicie, randomową liczbą od 1 do tylu. Definiujemy amount, czyli ile partów będzie w danym rzędzie. Definiujemy diff, to jest jakby wysokość naszych górek. No i scale polecam zostawić na 0.1, żeby po prostu najlepiej to działało. Wtedy będzie takie smooth przejście. Następnie robimy fora, który powtarza się tyle razy, ile jest w amount. Ponownie robimy tego samego fora, tylko w forze i tym razem piszemy z zamiast x. Definiujemy noise, który będzie robił właśnie nam takie do górki. Musimy tutaj zrobić x razy scale i z razy scale, bo nasz part będzie wielkości jednego stada, a to po prostu tutaj za dużo. Seed, czyli wysokość naszego parta, no i razy diff, czyli właśnie wysokość tych wszystkich górek. Znaczy tak naprawdę skala, dzięki temu możemy po prostu je powiększyć lub pomniejszyć. Tworzymy nowego parta w workspace, możecie również utworzyć po prostu folder na nie. Ustawiamy size parta na 1, anchored na true, no i position musimy ustawić na x i z oraz na środku będzie noise, czyli pozycja y będzie naszym noisem. Następnie, jeżeli macie bardzo dużo tych, jak widzicie, amount, możemy dodać waita, żeby wam nie wywaliło kompa. Teraz jak kliknę run, to jak widzicie spawni się taki kawałek terenu.